Cześć, witajcie, z tej strony Kuba jeden Kuba. W dzisiejszym odcinku testujemy Webasto Kroak T B jeden o mocy ośmiu kilowatów z Banggood'a, które obecnie kosztuje około sześćset złotych. W tym odcinku zamontujemy sobie to urządzenie w całkowicie nieocieplonym garażu o powierzchni około dwudziestu metrów kwadratowych i sprawdzimy, na ile będzie ono skuteczne przy takiej powierzchni. Zanim przejdziemy do naszego Kroaka, to chciałbym tutaj na chwilę cofnąć się do poprzedniego filmu z testem Webasto od Mudiro, które w teorii też ma moc ośmiu kilowatów, ale jest sporo tańsze. To Webasto od Mudiro w jednym z poprzednich filmów zamontowaliśmy sobie w samochodzie i naprawdę dawało ono świetne efekty. Z dziesięciu stopni Celsjusza w ciągu piętnastu minut temperatura w samochodzie wzrastała do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Oczywiście było to możliwe dzięki temu, że samochód jest to stosunkowo mała przestrzeń, no i oczywiście musimy zdawać sobie sprawę, że w garażu absolutnie na takie wyniki liczyć nie możemy. Zostając w temacie Mudiro, słuchajcie, ja używam go w samochodzie od ponad miesiąca i myślę, że jest to dobra okazja, aby podzielić się tutaj swoimi spostrzeżeniami. Cóż, urządzenie to przewyższyło moje oczekiwania, korzystam z niego na co dzień i muszę przyznać, że to jest naprawdę mega komfortowe rozwiązanie. Codziennie przed wyjściem z domu odpalam sobie Webasto z pilota i wchodzę już do ciepłego samochodu. Opcja uruchamiania zdalnego to jest coś, czego zapomniałem pokazać wam w poprzednim filmie, no i chciałbym to właśnie teraz nadrobić. Zobaczcie, akurat mamy noc i mój samochód stoi tutaj, jestem na czwartym piętrze i samochód jest oddalony ode mnie o jakieś osiemdziesiąt metrów. Natomiast osobiście często parkuję również w tym miejscu, ono jest oddalone już o jakieś sto metrów i tutaj również jak najbardziej zdalne sterowanie działa. Co prawda to prawda, czasem muszę otworzyć okno i wyjąć pilota na zewnątrz, dlatego że przez szybę nie zawsze łapie. Bardzo fajne w tym rozwiązaniu od Mudiro jest to, że nasz pilot posiada, słuchajcie, wyświetlacz, dzięki niemu wiemy, czy urządzenie odebrało sygnał włączenia, czy też nie. Dodatkowo widzimy tu aktualną temperaturę i ustawiony tryb. Możemy ustawić opcję nagrzewania do danej temperatury albo procentową moc urządzenia. Wśród komentarzy pod filmem z testem Mudiro pojawiły się takie pytania, czy na przykład dzięki temu urządzeniu nie będzie trzeba skrobać szyb. Niestety nie miałem tutaj jeszcze jak przeprowadzić rzetelnych testów, dlatego że nie ma jeszcze wysokich mrozów, no ale niewątpliwie Webasto będzie miało na to jakiś wpływ. I powiem wam szczerze, że ja nigdy bym nie pomyślał, że takie urządzenie może być mi w ogóle potrzebne w samochodzie, a teraz naprawdę nie wyobrażam sobie życia bez niego. Pytaliście się mnie także o pobór prądu tego urządzenia i czy nie będzie problemu z rozładowanym akumulatorem. Odpowiadając krótko, nie, nie będzie. Mój akumulator akurat ma już kilka lat i szczerze powiedziawszy to mam już nawet nowy na wymianę, ale jak dotąd nie miałem ani razu problemu z odpaleniem samochodu, więc po prostu on sobie leży i wymienię go z czasem. Niektóre Webasta faktycznie pobierają sporo prądu przy rozruchu, ale Mudiro akurat potrzebuje tylko czterdziestu watów, więc jest to stosunkowo mało. Oczywiście nie było jeszcze dużych mrozów i być może, że przy minus dwudziestu już miałbym problem, no ale tutaj nowy akumulator już na taką okazję czeka. Samo Webasto także poniekąd dba o nasz akumulator i o to, abyśmy nie mogli go rozładować. Na przykład po nocy, gdy napięcie jest niższe i odpalamy je sobie na przykład z domu, moc wentylatorów jest ograniczana. Gdy już sobie zejdziemy do samochodu, uruchomimy silnik, alternator zacznie pracować i wytwarzać powyżej trzynastu woltów w sieci, to dopiero wentylator zacznie dmuchać z pełną mocą. Oczywiście w naszym Mudiro spotkałem się także z minusami, a mianowicie mam tutaj na myśli zbiornik paliwowy, który jest dość dziwnie zaprojektowany. W teorii mieści on, słuchajcie, pięć litrów i faktycznie za pierwszym razem, gdy to Webasto tankowałem, wlałem tam właśnie około pięciu litrów. Natomiast gdy to paliwo mi się skończyło i podjechałem na stację, żeby go dolać, no to weszło już tylko trzy i pół litra. No ale jak to? Gdzie zniknęło półtora litra? No właśnie, wynika to z konstrukcji tego zbiornika, i tego, że rurka ssąca zamontowana jest stosunkowo wysoko, no i po prostu urządzenie nie ma jak pobrać całego paliwa. Mimo to nasze Mudiro wcale nie zużywa tak dużo oleju napędowego. Mogę tutaj taki przykład dać, na przykład na każde sześć tankowań samochodu wystarczy raz dolać te trzy i pół litra do Webasto. Także to nie jest dla nas ani uciążliwe, ani drogie, a wynagradza nam to ciepłym samochodem. Dobra, dosyć o Mudiro, przejdźmy do Kroaka. Urządzenie to jest generalnie droższe, ale czy lepsze? Omawianie zaczniemy sobie od mocy. Tutaj tak samo jak w Mudiro Chińczyk deklaruje nam osiem kilowatów i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie fakt, że wyklucza się to z deklarowanym poborem paliwa przez producenta. W naszym Kroaku producent deklaruje zużycie na poziomie czterdziestu czterech setnych litra przez godzinę na pełnej mocy. No i już z tej informacji możemy sobie policzyć przybliżoną moc urządzenia. Będzie nam do tego potrzebna wartość opałowa oleju napędowego, która wynosi około trzydziestu pięciu i ośmiu megajuli na litr oraz wartość sprawności naszego urządzenia. Zwykle Webasto oferują nam sprawność na poziomie osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent. I tu akurat myślę, że nasz Chińczyk może tę sprawność mieć mniejszą, ale no dobra, niech już mu będzie, policzymy to dla sprawności na poziomie dziewięćdziesięciu procent. No i w takim przypadku wychodzi nam trzy przecinek dziewięćdziesiąt cztery setne kilowata, a nie żadne osiem. Co ciekawe, Mudiro, które również w teorii ma osiem kilowatów, według producenta pali już sześćdziesiąt dwie setne litra na godzinę. I podstawiając tę wartość do tego samego wzoru i uwzględniając dziewięćdziesiąt procent efektywności, uzyskujemy wynik pięć i pięćdziesiąt pięć setnych kilowata. Więc w czystej teorii Mudiro jest o ponad półtora kilowata mocniejsze od naszego Kroaka. To jednak są tylko liczby i można je porównać no na przykład do katalogowych wartości spalania paliwa przez samochody podawane przez ich producentów. No prawie zawsze realne wyniki są większe i tutaj z moich obserwacji wynika, że obydwa te Webasta raczej palą więcej niż to, co tutaj producenci nam mówią. No i to też realnie przekłada się na to, że jednak mają tą moc wyższą, ale też raczej na pewno nie jest to aż osiem kilowatów. Tak czy siak na przykładzie Mudiro wiemy, że jaka ta moc by nie była, jest ona spokojnie wystarczająca do bardzo skutecznego ogrzewania osobówki. Webasto od Kroaka jest też inaczej skonstruowane od Mudiro, bowiem tutaj po otwarciu obudowy widzimy, że w środku nie ma zbiornika paliwa. Zbiornik w zestawie oczywiście jest, ale tutaj montujemy go już na zewnątrz obudowy, przez to całe urządzenie robi się zdecydowanie większe od Mudiro. No i też przez to będzie nam je trudniej upchnąć w samochodzie. Jeszcze pół biedy, gdy mamy samochód na ropę i możemy po prostu wrzucić wężyk do baku. Gorzej, jeżeli wasz samochód jeździ na benzynę, gaz czy prąd, bo wtedy zbiornik tak czy siak musicie zamontować. No ale dobra, skoro w środku tak dużej obudowy nie ma zbiornika, to co jest zamiast niego? No właśnie, zobaczcie, że tutaj samo urządzenie grzewcze zamontowane jest na górze, nie jak w Mudiro na dole, tylko na górze. Jest to zrobione po to, aby obudowa izolowała wylot spalin, który zresztą nagrzewa się do bardzo wysokich temperatur. Pomysł takiego rozwiązania jak najbardziej był dobry, ale powiem wam, że później na testach termowizji okazało się, że generalnie nic to nie daje. W końcu wydech jest stalowy i bardzo dobrze przewodzi ciepło, więc ma on praktycznie taką samą temperaturę. Więc tutaj moim zdaniem zabieg umieszczenia urządzenia grzewczego na górze obudowy i wywalenie zbiornika z paliwem na zewnątrz jest to istna strata miejsca, z której zresztą nie płyną żadne korzyści. Urządzenie to posiada jeszcze jedną różnicę od Mudiro, a mianowicie system zdalnego sterowania. Tu z racji, że urządzenie jest już droższe, mamy możliwość sterowania za pomocą aplikacji na telefon. Pilot oczywiście w zestawie także jest, no ale on już nie ma wyświetlacza. Więc takie rozwiązanie z pilotem bez wyświetlacza jest totalnie bez sensu, bo nie dostajemy żadnego potwierdzenia, czy urządzenie się włączyło, czy też nie. Jeśli chodzi o aplikację, to w niej możemy zrobić to samo, co za pomocą pilota w Mudiro. Tylko że tutaj działa to zdecydowanie gorzej, bo w Mudiro realny zasięg pilota to jest właśnie około stu metrów, natomiast aplikacja po Bluetoothie łączy się na może maks dwadzieścia metrów.
No i u mnie nie dało się odpalić tego Webasta z domu, który jest oddalony o jakieś dziesięć metrów od garażu. Także rozwiązanie to jest totalnie bez sensu. To tyle jeśli chodzi o różnice, no i jak sami widzicie, droższe nie zawsze znaczy lepsze. No i w tym przypadku niezależnie czy chcecie zamontować Webasto w samochodzie, czy też w garażu, no to jednak bardziej polecałbym tą opcję od Mudiro. Nie widzę tutaj żadnej przewagi Kroaka, a wręcz przeciwnie. Uważam, że po pierwsze to Webasto jest trudniej zamontować w samochodzie przez jego większy rozmiar, po drugie ma bardzo ograniczoną możliwość zdalnego uruchamiania przez to, że to rozwiązanie po prostu jest bez sensu, tak jak zresztą przed chwilą wam powiedziałem. No i po trzecie pobiera znacznie więcej prądu przy rozruchu, do czego przejdziemy jeszcze za chwilę. Przechodząc do samego montażu, to generalnie montując Webasto w garażu, każdemu gorąco polecam zrobienie sobie odzysku ciepła ze spalin. Temperatura spalin wynosi aż sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza i tak naprawdę tracimy to ciepło, wywalając je na zewnątrz. Taki odzysk ciepła ze spalin możemy zrobić bardzo prosto za pomocą starego grzejnika, który możecie dostać na przykład na skupie złomu. Raczej nowych grzejników bym do tego celu nie kupował, bo jest to po prostu nieopłacalne. Ja akurat nie miałem pod ręką żadnego grzejnika i odzysku sobie nie zrobiłem, lecz mogę wam przedstawić przybliżone obliczenia, o ile taki grzejnik może zwiększyć realną moc urządzenia. A raczej już wtedy nie urządzenia, tylko waszego całego systemu grzewczego. Załóżmy, że tak jak deklaruje Mudiro, spalamy tutaj sześćdziesiąt dwie setne litra na godzinę przy sprawności na poziomie dziewięćdziesiąt procent, czyli mamy moc na poziomie pięć i pół kilowata. Oznacza to, że spaliny jest to dziesięć procent mocy, którą po prostu tracimy. Dobry grzejnik z tych dziesięciu procent mocy jest w stanie odzyskać od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent ciepła. Przyjmijmy, że to będzie sześćdziesiąt. No i tutaj z prostej matematyki wynika, że grzejnik taki może zwiększyć moc naszego systemu grzewczego o trzydzieści trzy setne kilowata, czyli o sześć procent. Ja wiem, że to jest bardzo mało w porównaniu do mocy samego urządzenia, ale to jednak jest zawsze dodatkowe ciepło. Więc jeżeli macie taką możliwość i chęci, to grzejnik jak najbardziej jest dobrym pomysłem zarówno pod względem ekonomicznym, jak i ekologicznym. Jeżeli chodzi o montaż takiego urządzenia w garażu, to jest on stosunkowo prosty. Ja zrobiłem sobie na niego tutaj prostą półeczkę. Wywierciłem otwór na rurę wydechową, akurat użyłem tu wiertła o średnicy dwudziestu milimetrów. No jest ono trochę za małe, ale akurat byłem w sklepie i nie znalazłem większego, także musiałem trochę ten otwór jeszcze porozwiercać, no i rurę udało się wypchnąć. Następnie założyłem zbiornik, przeprowadziłem i odpowietrzyłem wężyki paliwowe, założyłem dolot, no i urządzenie tak naprawdę jest już gotowe do pracy. No ale właśnie tutaj pojawia się pewien problem, a mianowicie brak zasilacza. Ja akurat dostałem tą wersję bez zasilacza, no i musiałem kombinować. Testowałem tutaj różne zasilacze i słuchajcie, za każdym razem okazywało się, że jakiś zasilacz jest za słaby. Finalnie użyłem zasilacza laptopowego na dziewiętnaście woltów, bo tak urządzenie działa w przedziale dwanaście dwadzieścia cztery, więc dziewiętnaście woltów jak najbardziej mu nie zaszkodzi. I powiem wam, że gdy zobaczyłem, ile to urządzenie pobiera prądu przy rozruchu, to byłem w lekkim szoku. Maksymalnie wyszło mi tutaj sześć i osiem setnych ampera, co dla dziewiętnastu woltów oznacza aż sto piętnaście i pół wata. Dla porównania nasze Mudiro do rozruchu potrzebuje maksymalnie zaledwie czterdzieści watów, więc różnica jest po prostu ogromna. Po uruchomieniu prąd oczywiście się zmniejszył i wynosił on średnio około dwóch amperów, co dla dziewiętnastu woltów daje już około trzydziestu ośmiu watów. No i to dalej jest, kurczę, dość sporo. No i tutaj też nasuwa się nam spostrzeżenie, że urządzenie to tym bardziej będzie gorszym wyborem do samochodu niż Mudiro ze względu na właśnie zdecydowanie większy pobór prądu. Z Mudiro mój akumulator, który już jest wiekowy, jakoś sobie radzi, no a tutaj myślę, że mógłby być problem. No ale dobra, tutaj Webasta używamy w garażu, w pomieszczeniu zamkniętym, gdzie jest podłączenie do sieci, więc to akurat nie stanowi żadnego problemu. Jeśli chodzi o testy grzewcze, no to tak jak mówiłem na początku, garaż jest całkowicie nieszczelny i nieocieplony. On, słuchajcie, nigdy w swojej historii nie był ogrzewany. Podczas moich testów temperatura na zewnątrz wynosiła trzy stopnie Celsjusza, a w środku sześć. Na wykresie widzicie teraz, jak temperatura w godzinę z sześciu stopni zwiększyła się do trzynastu. Jest to wynik dość średni i absolutnie nie umywa się do ogrzewania samochodu, ale tutaj pamiętajmy, że garaż jest duży, nieszczelny i wyziębiony. Mury i wszystko co w nim po prostu jest zimne. Myślę, że gdyby pogrzać tym tak z pół dnia, to do tych dwudziestu stopni mielibyśmy szansę tutaj dobić. Zwłaszcza że jak spojrzycie sobie na ten wykres, no to po tej godzinie tendencja cały czas jest rosnąca. Podsumowując, moim zdaniem urządzenie marki Kroak jak najbardziej spełnia swoją funkcję, ale tak jak mówiłem, urządzenie od Mudiro nie dość, że jest tańsze, to jeszcze jest lepiej zaprojektowane i realnie wygodniejsze w użytkowaniu i samym montażu. Mam nadzieję, że dzisiejszy film rozwiał już wszystkie wasze wątpliwości co do tych chińskich urządzeń. Jeżeli będziecie zainteresowani montażem Webasto w samochodzie, to zapraszam was do poprzedniego filmu z testem Mudiro, a na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z wami, no i narka.